Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie, TeleWowsnews przed Wami, a w tym oto odcinku wyruszymy na wschód, a dokładniej, moi drodzy, do Japonii, dlatego że blog deweloperów zafundował nam pokaźną informację, a dokładnie porozmawiamy sobie o nowym japońskim drzewku, a raczej gałązce krążowników, które pojawią się już niebawem. Zapraszam serdecznie na tego newsa, dlatego że poza tym porozmawiamy sobie jeszcze o tym, jakie inne dodatkowe okręty zostaną dodane w najbliższym czasie do testów, ale też i przede wszystkim na samym końcu konkursik dla Was i do zgarnięcia fajne kodziki. No to co? Odpływamy! Oto blog deweloperów, moi drodzy, link do tej wiadomości będziecie posiadali na dole w opisie filmu, więc będziecie mogli sobie sami na spokojnie zobaczyć, przeczytać, jeżeli ja coś pominąłem, bądź za bardzo śpieszyłem się. A jeżeli jeszcze nie dołączyliście do mnie na stałe do mojego kanału World of Warships, prawda, no to zapraszam Was serdecznie do subskrybowania, ale także do tego, abyście sobie zajrzeli w linki, które pojawiają się u góry, tam ostatnie takie, można powiedzieć, najlepsze materiały. Ale przejdźmy dzisiaj do tego newsa z bloga deweloperów, czwarty ósmy, czyli dokładnie dzisiaj o pierwszej pojawiła się informacja, pierwszej w nocy. A więc nowe okręty w jedenaście i osiem w aktualizacji zostaną dodane do testów, nowe drzewko japońskich krążowników lekkich plus kilka premek, a dokładnie dwie zostaną zapowiedziane, plus dwa super okręty. Okej, o tym później. Na początku jakieś cechy charakterystyczne tej linii, a więc przechodząc ekspresowo, e, medium range, prawda, ships, czyli średniego zasięgu, o dobrym przeładowaniu, od tieru ósmego zwiększa się bardzo e, liczba e, prawda, artylerii głównej na tych okrętach, a także przeładowanie, no także główne charakterystyki sto pięćdziesiąt dwa milimetry e, działa tieru piątego i szóstego, sto pięćdziesiąt pięć wyjątkowo na siódemce, ale potem mamy sto pięćdziesiąt na wyższych e, tierach. E, wszystkie krążowniki są wyposażone w torpedy sześćset dziesięć o długim zasięgu, małej prędkości, no i najprawdopodobniej o typowym japońskim, e, prawda, dużej e, alfie, czyli puli zadawania e, obrażeń. E, torpedy, prawda, przypominają na tierze od siódmego i wyżej torpedy z brytyjskich pancerników. Szczerze mówiąc, nie wiem po co. No, torpedy na japońskich krążownikach i wyrzutnie torpedowe naprawdę fajnie się sprawdzały. Na tierze od tieru szóstego mamy sondę hydroakustyczną i obronę przeciwlotniczą, ale obstawiamy tutaj, że te działa główne będą działami e, też pewnie strzelające jako e, obrona przeciwlotnicza.
No i jeszcze mamy wyżej fightera, więc to się przydaje. No i no, na tierach dziewięć i dziesięć mamy napraweczkę, e, w konsumablach. E, przechodzimy sobie po kolei. Na początku pooglądamy sobie, co my tutaj mamy, czyli Agano. E, pierwszy, piątkowy będzie już bardziej szybkostrzelny krążowniczek. W ten sposób wygląda. Będziemy mieli, e, jedną wieżę z tyłu, chyba z tego co widzę. No więc, e, no, szału tutaj nie ma. Potem przechodzimy sobie do Gokaze. Jeżeli coś przekręcę nazwę japońską, to musicie mi wybaczyć. E, mam nadzieję, że jednak przeczytam to dokładnie. Gokaze. Tak oto wygląda Gokaze. Omono. sto pięćdziesiąt pięć tutaj w kalibrze. Mamy dwie wieże z przodu i chyba dwie wieże, e, z tyłu. Całkiem dobre przeładowanie. No więc może tutaj będzie ciekawie. Zaczynamy tier ósmy i tu już zmienia się całkowicie budowa. Lekkie krążowniki rzeczywiście zaczynają być już lekkie, widać to po wieżach, które są charakterystyczne. Z tyłu chyba dwie, zaraz zobaczymy, piętnaście, tak, dwie wieże z tyłu po sto pięćdziesiąt, więc no, może być ciekawe. Małe obrażenia przeciwpancerne, więc, e, trzeba będzie oczywiście grać pa-, pod pałeczkę. E, Light Cruiser Takahashi. E, no, też ciekawie wygląda, też chyba z tego co widzę piętnaście armat, e, piętnaście luf dokładnie, e, które będzie mogło prowadzić ogień. I na dziesiątym tierze mamy Hoyodo. sto pięćdziesiąt i łącznie osiemnaście luf, bo trzy z tyłu, e, i trzy z przodu, więc no, to może być interesująca opcja. Zobaczymy, czy ten Yodo będzie w statystykach, bo zerkniemy sobie na niego, jak on będzie wyglądał. Na siódmym tierze dostaniemy w ramach wchodzenia drzewka, tak zwykle robi Wargaming i tak teraz deweloperzy też zrobili, e, przebudowany projekt Furutaki, e, prawda, z armatkami sto dwadzieścia, sto dwadzieścia siedem, e, który najprawdopodobniej będzie taki, e, no jeszcze torpedo reload booster dodany do Tokachiego, więc może być to fajna alternatywa. A ile on ma tych tutaj wyrzutni? Bo to jest też interesujące, czy to nie jest jakiś projekt tutaj, e, słynnego krążownika, e, torpedowego Kitakami, ale tu widzę chyba nie. Chyba aż tak grubo tutaj nie polecieli, żeby, e, dodać nam coś w tej kategorii. E, no i dobra, no i przechodzimy, moi drodzy, sobie dalej. Oczywiście tutaj opis, prawda, skąd nazwy i tak dalej, więc jeżeli chcecie, poczytajcie sobie. Przechodzimy dalej. Kolejna premeczka pojawia nam się w grze. Dziewiątkowy krążownik niemiecki Admirał Schroeder. No, wygląda imponująco, ale luf nie ma za dużo. Tutaj mamy rzeczywiście troszkę, e, projekt z dziewięćset dwudziestego roku, trzysta pięć, więc konkretny kaliber, tylko nie jestem pewien, umieszczone w...
Ilu wieżach? W trzech czy w dwóch? E, trzech czy czterech? To jest interesujące. No ale jest sonda hydroakustyczna, czyli jeden z niewielu ostatnio niemieckich, który dostaje sondę. E, engine boost dodany, tak? Tak, więc jest interesująco. No więc no może być to bardzo, bardzo e, interesujący projekt niemieckiego krążownika. Zobaczymy, czy rzeczywiście przyjmie się w grze. Wysoka burta, więc wiadomo, że będzie to wszystko woziło, ale to jest krążownik, to nie jest pancernik. Japoński superlotniskowiec Sekiryu. Dobrze przeczytałem, mam nadzieję. No i rozwinięcie, e, prawda, w drzewku pod nad Hakuryu będzie tak zwana jedenastka, ulepszony projekt klasy Taiho. No, żeby więcej nie czytać, cały opis historyczny posiadacie tutaj. Co on będzie potrafił? Na pewno będzie miał genialne torpedy. Tak też możecie szykować się na to, że japoński lotniskowiec będzie robił z Was naprawdę sieczkę. No i idąc za ciosem, tak jak Wargaming zapowiedział, że będzie dodawał dalej super okręty, dochodzi nam kolega Kremlina, czyli jedenastka, superokręt Admiral Usha, Usakow. Eee, no, no na pewno będzie posiadał wielką pulę H P, wielkie armaty, bo czterysta pięćdziesiąt siedem, projekt dwadzieścia cztery, który nigdy w życiu nie powstał i nigdy w życiu najprawdopodobniej na tamte czasy by nie miał już sensu i logiki, no ale tutaj w grze jest dodawany, więc możecie sobie zerknąć. Szybciutko, ekspresowo zerknijmy sobie na parametry dwóch okrętów. Najbardziej interesuje mnie dziesiątka i premka, e, japońska, która zostanie dodana, czyli japońska dziesiątka Takahashi, e, przepraszam, Yodo. E, no tu zobaczymy pięćdziesiąt pięć pula H P, czyli dosyć mięciutki, pancerz dwadzieścia pięć średnia, e, bateria osiemnasto zaś kilometrowa, więc tak strasznie nie jest, sto pięćdziesiąt milimetrów, prawda, w sześciu wieżach potrójnych, więc jest czym strzelać. Obrażenia z podpałki dwa, z pocisków burzących dwa i pół tysiąca, więc no nie oszukujmy się, będzie tutaj zapeków troszkę jest, ale szału nie ma. Przeładowanie to też mnie interesuje. czternaście sekund, więc no trzeba by było sobie czymś tam poprawiać. E, no, zobaczmy jeszcze dalej. Sekundarka, obrona przeciwlotnicza, moi drodzy, tak jest, te sto pięćdziesiątki wliczają się do obrony przeciwlotniczej, tak też będzie naprawdę kolejny bat na lotniskowce. Jeżeli podlecicie do niego, no to będzie no bolało, bo tutaj jest tego troszkę do ostrzeliwania Was. E, Damage Control Party, napraweczka, sonda na zamiennie z, e, rozbiciem, no i fajterek w razie co, jakbyście się czuli niepewnie, bądź potrzebowali dodatkowego spota. No i mamy tutaj Tokashiego, e, przyznaję, artyleria mnie tutaj nie interesuje, torpedy, a, czyli tutaj szału nie ma, dwie wyrzutnie torpedowe, sześćset dziesiątki, e, przeładowanie, no tutaj no, zasięg dwanaście kilometrów, więc może być fajnie na siódmym tierze taką torpedę z dwunastego kilometra komuś wsadzić. Może być interesujący krążowniczek, sześć wież, podwójnych sto dwadzieścia siedem, więc też szału nie ma pod względem obrażeń, ale jeżeli strzelamy co siedem sekund, no to rzeczywiście ma to <clears throat> większy sens. Jeszcze zobaczmy sobie torpedy na koledze Yodo, bo na to nie spojrzałem. E, piętnastokilometrowe, e, dwadzieścia trzy tysiące obrażeń, prędkość dosyć wolna, przeładowanie sto dwadzieścia sekund, więc, więc no takie można powiedzieć, e, typowo, e, dla japońskich, e, okrętów. No, no i mamy cztery wyrzutnie po cztery, prawda? E, tak jak widzicie na zdjęciach nie widać tego, e, już nie będę leciał, a może szybko przelecę. Nie widać dokładnie tego, czy na tym okręcie te wyrzutnie tu gdzieś są na burcie. Być może tutaj, a tak, o, myszkę widać, może, mam nadzieję, być może są, ale, e, być może one też zachowują się po prostu jak brytyjskie, e, torpedy i w ten sposób ma to być, e, znaczy brytyjskie torpedy z tych nowych pancerników. No dobra, no i co? Zobaczymy jeszcze tego sobie. O, sto trzydzieści pięć tysięcy puli H P, pancerz średni trzydzieści dwa, no gdzieś tam zewnętrzny. E, no i tu lotniskowiec siedemdziesiąt jeden. E, no, ładnie, ładnie. Zapowiada się bardzo ciekawie. Jeżeli chcecie zobaczyć konkretnie, jak wyglądają te właśnie, e, oto, e, nowe krążowniki, krążownik Admirał Schroeder, japoński nowy superlotniskowiec i super pancernik Admirał Uszakow, Uszakow, no to możecie go sobie zerknąć. Linka podałem Wam, tak jak mówiłem, e, w opisie, e, materiału. A ja zapraszam Was serdecznie jeszcze na końcóweczkę tego filmu, no bo co nieco mały konkursik mam dla Was. Tak też zostańcie jeszcze moment ze mną. I ekspresowo na sam koniec, bo na pewno chcielibyście się dowiedzieć, o co chodzi w konkursie. E, moi drodzy, chodzi o to, żeby na tych najnowszych brytyjskich pancernikach, to wróci, inni nazywają je krążowniki liniowe, wbić jak najwięcej obrażeń. I obojętne mi jest, jakim zagracie tierem, czy to będzie szóstka, siódemka, ósemka, czy może posiadacie Duncana, właśnie którego tutaj widzicie. Ważne, żeby wbić jak najwięcej obrażeń, prawda, w przeciwnika i zrobić screena. Wygrywa osoba, która oczywiście będzie miała jak najwięcej obrażeń. Jeżeli przez przypadek liczba obrażeń będzie identyczna, może się tak zdarzyć, no to rozstrzygnie, prawda, e, ewentualnie ilość kili, ewentualnie potem rozdamy dwa kodziki, a kodziki są dla Was do wygrania, kontener C C Boxa i kamuflaże. E, co najważniejsze, jeżeli oczywiście więcej osób się zgłosi, no to podbijemy staweczkę, zaczynamy od dziesięciu osób. Potem od dwudziestu podbijemy stawkę nagród, czyli więcej osób będzie nagrodzonych. Jedna osoba, jedno zgłoszenie. U mnie na Discordzie, do którego macie link, będzie utworzony specjalny pokój nazywający się Najwięcej damage'ów, prawda, na brytyjskich pancernikach, czy tam brytyjskie pancerniki konkurs. Okej, to tyle na dzisiaj. Zapraszam serdecznie do śledzenia mojego kanału, ale także do brania udziału w konkursie. A, i czas macie, moi drodzy, do, patrzę na kalendarz, do jedenastego sierpnia. Pozdrawiam serdecznie, ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!